Z tej strony Mikrofutbol. Dzisiaj sobie zobaczymy znowu y, statystyki, statystyki naszego meczu. dwadzieścia jeden do... <laughs> Y, dobra, widzicie, y, widzicie wynik. Argentyna kontra Portugalia. Jak oczywiście grałem Argentyną. Y, oceny. Lionel Messi dziewięć przecinek osiem, Sergio Aguero dziewięć przecinek osiem, tak samo jak Lionel Messi. No, jeszcze ten. I dzisiaj zawodnik meczu to Lionel Messi. Brawo! I zobaczymy powtórki, ale jeszcze zobaczcie to. Argentyna kontra Portugalia. Strzały czterdzieści siedem, miałem ja pięć Portugalia. czterdzieści cztery strzał celny, ja, strzał celny ja miałem czterdzieści cztery, dwa dla Portugalii. No i możecie zapauzować teraz filmik i zobaczyć wszystkie statystyki. Dobra, a my, my już przechodzimy do powtórek. Yy, I tu jest... <clears throat> Wszystko to jest Argentyna. Yy, Di Maria, Sergio Aguero, yy, Bigli, Biglia, yy, Sergio Aguero, Sergio Aguero, Lionel Messi, Sergio Aguero, yy, Yuri, Yuri Patricio chyba, <laughs> albo jak się to znowu Patricio i Biglia. I zobaczymy sobie czterdziesta trzecia minuta, gol Di Maria. To jest pierwsza powtórka. Bum, taka bomba. Jeszcze raz, bo to jest piękne. I patrzcie, patrzcie, jak on tutaj dośrodkowuje. Tu i on taką od razu bombę. Dobra, Sergio Aguero. No i gol pięknie. Okej. Okay. El Biglia. Y, To już jest druga połowa. Pięknie. Sergio Aguero znowu. Sergio Aguero ma już chyba dwa albo trzy hat-tricki nawet. Sergio Aguero, Sergio Aguero, Sergio Aguero, Sergio Aguero. <coughs> Raz, dwa, trzy, cztery. Dobra, sorry. Jednego hat-tricka ma Sergio Aguero. I teraz znowu Sergio Aguero leci i gol. Okej. Okay. Lionel Messi.
No i gol. Pięknie. Yy, Sergio Aguero. Teraz znowu mm, gol. I jeszcze nam zostały trzy gole, więc y, Patricio teraz. I ostatni gol w meczu. Oczywiście tu nie ma dwudziestu jeden goli. I to było tyle z powtórek. Ja się z wami żegnam. Do zobaczenia w następnym odcinku. Na razie i cześć.